No, siemano widzowie. Dzisiaj kolejna maszynka do pokazania. I no, szczerze mówiąc, mi się tak nie chce filmu nagrywać, w dupie to mam, bo i tak nikt nie ogląda. <laughs> Ale no, mam do pokazania kolejny sprzęcik. Jest to Yamaha S R sto dwadzieścia pięć. Rocznik nie wiem który. No ale przejedziemy się zaraz tylko. Zobaczymy, ile ma paliwka. W niej musieliśmy zrobić linkę sprzęgła. I no, wymyć ją trochę. No zobaczymy w sumie. Ma paliwka, dojedziemy. Mogę w sumie ją wam odpalić, żeby się nagrzała. Trzeba niestety stanie trzymać, bo jeszcze nie jest tak zrobione. Ale zrobimy. Nie wiem, co to za zgromadzenie było, ale maluch tu jedzie. <laughs> Co ja mam zjechać? Czekaj, zjadę bo a w sumie dobra, to takie małe się na jednym mieście. No. Plus. Jeszcze możemy przygazować w sumie.
No nie wiem, co mogę powiedzieć o tym motorze jeszcze. Powiem tyle, że jest zajebisty. No. No. Mogłem tamtą jeszcze nagrać, ale mówię, że mi się tak nie chciało. Niestety. Ale już będę nagrywał. Tylko że kurde, wyświetlałem się tak nie chcę nagrywać w tym YouTubie sranym. Nie wiem, nie umiem po prostu. <laughs> Ale no, Yamaszka jest. Też będę czasami próbował też nagrywać coś z aut. Jakieś, nie wiem. Jakieś coś się tam wymyśli oczywiście, nie? Ale to... Dobra, lecimy. No, sześćdziesiąt pięć się rozpędziłem. <laughs> Więc idzie ładnie. I to jakieś... A, tutaj rybki by mogły być w sumie. Ciekawe. <laughs> No tak, powie ryby jakby co. <laughs> No dobra, to co? Tyle w temacie z Yamaszki. Mam nadzieję, że na następnym filmie uda mi się coś kolejnego ogarnąć. A ja się z wami żegnam, tak? Subskrybujcie kanał.